Zdrowia! Alexandria Ocasio-Cortez. <laughs> No już dawno nie było o niej, czyli amerykańska komunistka. Y, y, mogłaby startować na prezydentkę, ale nie będzie startowała na prezydenturę Stanów Zjednoczonych, bo nie ma trzydziestu pięciu lat. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. No jest takie w Konstytucji, to jest taki przepis, że wiek kandydata na prezydenta czy prezydentkę musi być trzydzieści pięć lat, czyli wtedy tak jak żyli siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt lat średnio, no to połowa życia, tak? Także tego dorosłego życia, no to powiedzmy od siedemnastego roku z dwadzieścia lat powinni mieć. No i Alexandria Ocasio-Cortez, brązowa, Portorykanka, Meksykanka, została wybrana do Kongresu Amerykańskiego, do Izby Reprezentantów, gdzie jest czterysta siedemdziesiąt osób, na tej fali właśnie wstydu białych Amerykanów. Także demokraci, socjaliści, wszyscy, cały ten beton zdecydował, że, że trzeba przyjąć młodą krew. No i to nie musi być yy, chrześcijańska, musi być ateistka, to ona jest. No, wychowywała się w rodzinie, tam dziadków miała yy, chrześcijan i, i też mówi, że pięć siedem pokoleń to byli Żydzi z, z Hiszpanii, którzy się tam ukrywali przed <laughs> Arabami w tym czasie, no ale to wszystko jedno, to tak zwani Murs. No, także ona jest brązowa, bardziej ateistka, kobieta, wyzwolona i tak dalej. Także y, demokraci, socjaliści, cały ten stary beton, wszystkie te, te dinozaury postawili na młodą krew. No i teraz młoda krew mówi, że w zasadzie tych starych to trzeba by było wypieprzyć na pysk, że się nie sprawdzają, że biorą łapówki. Była, było takie spotkanie, teraz jest taki festiwal South by Southwest, czyli południe, y, południe, południowo-zachodnie. To, to są taki, taki festiwal muzyczny, filmowy, konferencje różne, wszelakiego rodzaju są, techniczne i tak dalej, i tak dalej. No i tam właśnie w tych sferach właśnie artystyczno-technicznych, muzycznych, no to to jest popularny właśnie socjalizm. To, to wszyscy, wszyscy ci bogaci, wszyscy ci ludzie, którzy mają kasę, po prostu im się wydaje, że będą y, y, reperować świat biednych. No i właśnie ta Ocasio-Cortez, ona była, ona była barmanką w Nowym Jorku, ale rodziców miała dosyć bogatych. Tak na marginesie jej matka właśnie uciekła z Nowego Jorku na Florydę i na Florydzie płaci sześćset dolarów podatku katastralnego, a w Nowym Jorku płaciła za swój dom dziesięć tysięcy. Zrobiłem film o, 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 o właśnie o tym jakiś czas temu, no ale właśnie to jest jej matka. No i Aleksandra Ocasio-Cortez ma sto siedemdziesiąt pięć tysięcy rocznie jako y, kobieta w kongresie, czyli w zasadzie ponad pięćset dolarów dziennie. No i walczy, o kogo walczy? O lud pracujący miast i wsi. Oczywiście, że lud pracujący miast i wsi. Ona nabiła, nabiła, było tam spotkanie, trzy tysiące dwieście osób przyszło do wielkiej auli. No i w tej auli, no to by te trzy tysiące dwieście osób, no to było większość ludzi, to była, byli ci, co, co zapłacili mniej więcej tysiąc trzysta do tysiąc siedemset dolarów za wejściówkę na cały tydzień, na te wszystkie, wszystkie rzeczy, te, te pokazy i showy i spotkania. Czyli półtora tysiąca ludzi popłacili na to, żeby z-, posłuchać jej. No i co ona zrobiła? No ona o, oczywiście zaczęła z grubej rury o rasizmie i o kapitalizmie. No i, i to ciekawe jest, że właśnie y, ludzie, którzy słuchali narzekania o kapitalizmie, byli w stanie zapłacić półtora tysiąca. No ironia losu, tak? Ironia losu. No i ona zaczęła mówić, że, że w zasadzie mm, y, rasizm i te narzędzia rasizmu to w Ameryce zawsze były takie, żeby, żeby pozbawić ludzi pracujących, y, żeby przejęli kontrolę, albo żeby mieli trochę kontroli w, w rządzie. I mm, amerykański y, przywódcy również, również y, y, robili wszystko, żeby, żeby to zrobić jako, jako takie polityczne narzędzie trzymania y, siły w, w rękach białych. No i wszyscy rasiści są, tak? Ona, ona y, również y, wspomniała Reagana, że Reagan był strasznym rasistą, bo on tam w siedemdziesiątym szóstym roku on skrytykował y, taką y, welfare queen, czyli królowę, królowę zasiłku, która y, w ciągu jednego roku była w stanie wyssać sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów z, z tych wszystkich zasiłkowych organizacji. W siedemdziesiątym szóstym roku to, to jest spory kawałek czasu. No i nazwała, Ocasio-Cortez nazwała Reagana rasistą, po, pomimo tego, że ta kobieta była na tyle cwana, że była biała, była biała. Także y, Franklin D. Roosevelt to też, też nazwała go rasistą i powiedziała, że, że był bigotem, dlatego że ten nowy, nowa umowa, czyli ten New Deal w latach trzydziestych, czterdziestych to był po to, żeby znowu komu pomóc? Białym, a czarnym i brązowym kompletnie nie pomóc, że jak były, były pożyczki państwowe, no to powiedziała, że w zasadzie to banki narysowały grubą kreskę, gdzie dawać kasę, a gdzie nie dawać. No i dawali kasę białym, a brązowym i czarnym nie dawali. No, dane statystyczne są takie, że, że mniej więcej pomiędzy tysiąc dziewięćsetnym roku i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem to zawsze jest taka różnica, że biali, y, populacja białych no to y, y, ma dwadzieścia procent więcej jest właścicieli niż, niż wśród y, murzynów i, i, i Spaniszy, czyli tych brązowych i czarnych względem białych. No i to się y, przez tyle lat to wszystko się przesunęło, można powiedzieć, tak, że jest więcej czarnych ma domy i więcej białych ma domy, ale ta, ta przerwa dwadzieścia procent istnieje. No ale ona Ona ciągle, ciągle właśnie gra tą kartą rasizmu i ciągle, ciągle mówi, że ten, ta nowa umowa to była y, przeciwko, y, przeciwko ludziom innej rasy niż biała. No i do tej pory, do tej pory mówi, że, że jest to, jest to y, pod powierzchnią polityki. I, i ona powiedziała, że, że w zasadzie te wszystkie wybory amerykańskie to są przede wszystkim y, grupy specjalnego interesu, no i że, że różne ciekawe y, czarne pieniądze wchodzą, ciemne pieniądze, no i, i że jeszcze politycznie to jest przesuw względem y, ilości lat w polityce. No ona jest wściekła, no bo ma dwadzieścia dziewięć lat i tam ją ci, co mają po dziesięć, dwadzieścia, czy inne dinozaury, którzy są w polityce po pięćdziesiąt lat, to ona by chętnie ich tam po prostu, tych swoich towarzyszy partyjnych y, powystrzelała. No i ona mówi, że się niedobrze żyje w Ameryce. W Ameryce się, się nie, nie żyje dobrze, no i mówi, że w zasadzie wszystko zostało pozabierane przez wielkie korporacje, że, że mm, korporacje to robią wszystko, żeby tylko z kasy się nachapać, a dla społeczeństwa nie ma nic, że, że nie oddają, nie oddają y, swojej działki społeczeństwu. No i mówi, mówi, że w zasadzie cała mm, y, y, wszystko w Ameryce ustawione jest na pod konto popytu i podaży, ale że, że to jest sztuczne, że ludzie pracują po osiemdziesiąt godzin, a Marx powiedział, że w zasadzie to jakby pieniądze nie szły do tych mm, krwiopijców, to ludzie mogliby pracować dużo mniej. No nikt nie pracuje osiemdziesiąt godzin, prawda jest taka, że czterdzieści godzin, no to, to jest standard w Ameryce. Wszystko ponad czterdzieści godzin to jest spłacone półtora raza. Wielu ludzi ma stawkę po prostu pensję roczną, no ale to już jest na, na pozycjach jakichś tam inżynierskich, menadżerskich i tak dalej. Ludzie, którzy tam pracują na akord czy na godziny, no to mają płacone za, za, za godzinę, ale mają płacone za wakacje, wakacje, za nadgodziny i tak dalej, i tak dalej. No i, ale ona mówi, że, że w zasadzie to ludzie powinni pracować mniej, zarabiać więcej, a kto powinien mniej dostawać? No miliarderzy, jak zwykle są, kto jest bogaty? Miliarderzy. pięćset czterdzieści, pięćset, pięciuset czterdziestu <laughs> miliarderów w Ameryce i oni są, to są ci, którzy ukradli pieniądze ludziom pracującym miast i wsi. No, mm, powiedziała, że ten nowy, nowa umowa, ta zielona nowa umowa, no to w zasadzie jest bardzo prosta. Wszystkim dać opiekę zdrowotną, wszystkim zagwarantować robotę i wszystkim dać pensję, niezależnie od tego, czy pracują, czy nie pracują. No i ona powiedziała, że to nie jest radykalne, że to nie jest jakieś krańcowe, że to nie jest niespodziewane. Powiedziała, że w Ameryce, w Ameryka to zawsze była socjalistyczna, tyle tylko, że teraz ostatnio jest mniej socjalistyczna. No nie wiadomo, o co jej chodzi, ale w każdym razie wszystkie te tłumy biły brawo i krzyczały, krzyczały, że, że ona ma rację. No płacąc półtora tysiąca i słuchając takie brednie, to, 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 to jest, to jest nieprawdopodobne. No, Ocasio-Cortez też dodała, że wszyscy ci, te, te, te dinozaury, że ci wszyscy koledzy z Partii Demokratycznej, towarzysze z Partii Demokratycznej, no to, to są pełni, że są tchórzami i są hipokrytami i w zasadzie y, była niezadowolona, że nikt nie powiedział do niej coś takiego, że słuchaj, Aleksandria, ja dostaję tyle kasy od najróżniejszych donorów, że, że ty nie możesz tego robić. Nie? No, czyli, czyli oskarża swoich towarzyszy o, o łapówkarstwo. No możliwe, że tam jest te, te łapówkarstwo, oszukaństwo, no ale to jest dziecinne jednak, dziecinne ro, rozumowanie i to, to nie jest tak jak y, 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 być powinno. No i ona powiedziała, że, że żeby zobaczyć tą wizję dla Ameryki, że, że socjaliści mogą zrobić wszystko w zasadzie, o czym zamarzą, że ich wizja poprawy świata po prostu zmieni kraj, zmieni kraj i, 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 i będzie, będzie No co będzie? No będzie raj, raj na ziemi. Tak właśnie mówił Lenin sto lat temu i tak właśnie mówił yy, nie Maduro, Chavez. Chavez w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Chavez powiedział, socjalizm wygra, Wenezuela będzie piękna. No i po dwudziestu latach ludzie pozjadali lwy w zoo i uciekają na cały świat, umierają z głodu, a Chavez pilnuje ich karabinami. W Polsce socjalizm do, doszedł do wniosku, do tego, że Jaruzelski zabijał górników. Socjalizm doprowadził do tego, że Rosja po prostu sowiecka też umierała z głodu. Mao doprowadził do tego, że umierali z głodu. I przychodzi taka młoda kretynka i mówi, że socjalizm to jest najpiękniejsze rozwiązanie świata. Zdrowia! Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Nie subskrybujesz? Też dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam. Tutaj jest guziczek, można na-, nacisnąć subskrypcja, subskrypcja. Jest tam też dzwoneczek na codzienne powiadomienia o codziennych filmikach. Do następnego.